Pip, pip, pip. Ok, kasiora wypłacona, schowamy sobie ją do portfelika.
Ej. Wyskakuj z portfela.
Cześć, siemanko, z tej strony Cloud140, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft z modami. Dziś mam dla was modyfikację, która zarąbiście dodaje co? Pieniądze! Dodaje bankomat oraz automat, który możecie skupować czy sprzedawać. Na początek dodaję na wam tu różne, to różne nominały. Zarąbista modyfikacja na serwery, kiedy nie macie pluginów, ale chcecie mieć gotówkę. Dodatkowo oczywiście jest ważną opcją portfel. Tak, portfel, który kraftujecie w ten oto sposób i dzięki niemu możecie przechowywać tą gotówkę, nie tracąc miejsca w EQ. No bo zauważcie, mamy tyle kasy i weź to trzymaj teraz wszystko w EQ. No tragedia, nie stać cię by było, ale jak zrobisz sobie tutaj portfelik, wrzucisz wszystko tutaj, nie ma problemu, jest pełny portfel i jak najbardziej spoko opcja.
Ej, ja z tym portfelem mówiłem poważnie, oddawaj go.
I tak, na początek oczywiście macie fajnego craft guide'a, którego robicie ze sztabki złota i książki, dostajecie craft guide'a, co jak w ogóle działa. Ale tak, na początek jeszcze dodajmy sobie taką sprawę, że pieniążki można rozmieniać będąc w EQ. Zobaczcie, teraz zostanie 10 tych właśnie tych, więc jak najbardziej spoko opcja, można rozmieniać, zamieniać i jak najbardziej dzięki temu nie trzeba się zbytnio bawić ogarnianie. Ale ja osobiście wolę vending machine korzystać z tego. Dlaczego nie bankomat? Otóż niestety, bankomat jest to tak zaprogramowany, że za pośrednictwem niego możecie coś sprzedawać. Tak, na przykład ja, jeśli będę miał teraz diamenta, to zarobię na nim 3 setki za jedną sztukę. Czyli ktoś, kto ma na przykład 39 diamentów, przyjdzie do mnie i je wypełni mój bankomat. I ja jako właściciel podejdę sobie, pyk, wypłaciłem 117 dolarów. Oczywiście po chwili się to ogarnie, więc nie ma problemu. I tak, ciekawym aspektem jest, że vending machine z kolei działa w drugą stronę, że wy sprzedajecie towar. Przykładowo ja będę chciał sobie kupić jednego diamenta za 2,5 stówki, więc sobie wkleję troszkę tutaj gotówki, a w sumie możemy tak, i zakupię diamenta jednego, jeszcze i jeszcze i jeszcze i kupię sobie diamenciki, jak najbardziej spoko opcja, a resztę sobie wypłacę w gotówce, jak widać dostałem. Mogę sobie też... Aha, nie mam kasy wpłaconej, no tak, muszę wpłacić kasę, żeby móc to porobić sobie. Jak widać, można większą ilością tego podokupywać i dziękuję, resztę zatrzymam. Tutaj mamy z kolei, że właśnie jeśli dam mu diamentowy pickaxe, dostanę 4 stówki, jeśli dam mu 6 diamentów, dostanę 3 stówki. Jak najbardziej spoko opcja. Pamiętajcie, że musimy najpierw sobie zaprogramować to, że to jesteśmy my właścicielami. Jak widać, tu jest ekwipunek. Tu jest ekwipunek, ja widzę, że zarobiłem tyle diamentów. Jeśli chcemy oczywiście ten ekwipunek powiększyć, to mamy coś takiego jak powiększenie vending machine, które robimy z różnych pierdół. Ale gdzie go wsadzić, to powiem wam szczerze, nie mam pojęcia. Jak zaprogramować taki przedmiot? No problemo. Klikacie tutaj otwórz. Zanim zaczniecie to, musicie najpierw sobie zaznaczyć, że chcecie tutaj ten przedmiot. OK.
I teraz musicie zaznaczyć, żeby wyznaczyć za niego cenę, bo inaczej ktoś będzie miał to za darmo. Znaczy wy nic nie zarobicie na tym. Ustawiamy sobie, pisząc ręcznie, załóżmy 50 dolców za sztukę. Zamykamy slot. Tutaj jeśli chcecie, żeby to ciągle było, nie że raz tylko można, że potrzebujecie jeden przedmiot, tylko klikacie Infinite Stock, że zawsze, to nie wiem, za co odpowiadam. I od teraz jak ktoś przyniesie mi upgrade'y poziom czwórki, dostanie za to 5 dych i wypłacone zostanie do naszego ekwipunku. Tu z kolei działa to w drugą stronę, czyli my chcemy na przykład sprzedawać. Chcę na przykład sprzedać 7 diaksów, bo tak. Ale za 7 diaksów musimy wyznaczyć cenę, czyli klikamy na ten slot i załóżmy za 7 diaksów dostanie, będę chciał za 1200, tak, bo to jest do kupowania. Za 1200, nie ma problemu, spoko opcja. I teraz jak ktoś będzie chciał kupić ten diament, to będzie musiał zapłacić ile? 1200, więc mamy 5100, kupujemy 7 diaksów. Amount, a muszę tu jeszcze ilość ustawić, że 7 diaksów za 1200, inaczej bym kogoś oszukał. Nieźle, tu na przykład za 10 diaksów 250. Jak widać, spoko opcja, czyli nieważne ile tu jest napisana liczba, ważne się to, co tutaj mamy napisane. Jak najbardziej uważam, że modyfikacja spoko da serwery, gdzie nie wiecie jak zrobić co, żeby była fajna kasa. Tu już możecie sobie robić kasę. Mało tego, ja najczęściej korzystam z vending machine'ów jako bankomaty. Wpłacam wszystkie drobne i wypłacam w pełnej gotówce i ładuję to wszystko do portfela. Dzięki temu nie zajmuje mi to za dużo eku. Z bankomatami niestety nie da się tego porobić, bo niestety tutaj akurat jest to w drugą stronę. Jeśli byśmy ustawili na przykład, że 100 dolców jest za 100 dolców, to tak, to będzie to działało. Czyli nawet teraz na żywo sobie możemy, znaczy na żywo, ja to nagrywam, na teraz ustawimy, że na przykład edytuj 100 dolców będzie warte ile? 100 dolców. Oczywiście Infinity jest odpalony, czyli teraz jeśli będziemy wpłacać 100 dolców, będzie nam to wpłacać do bankomatu i oczywiście możemy to wypłacić. Więc jeśli chcecie mieć bankomaty jako bankomaty, to musicie zaprogramować im. A jeśli chcecie na easy iść, to wystarczy do vending machine wsadzić pełność i dziękuję, skończone. Także uważam, że modyfikacja naprawdę świetna. Ja jak najbardziej jestem skłonny do tego, że to jest super. A tak. Jak wy byście wykorzystali taki vending machine? Co wy byście na swoim serwerze sprzedawali hurtowo w taki sposób? Ja nie mogę się doczekać waszych komentarzy, ale już się z wami żegnam i pozdrawiam. Zgubiłem się w tym lesie, a nie mam pojęcia, gdzie jestem. A co to?
You picked the wrong house, fool!
Cześć, siemanko, z tej strony Cloud140 i witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft z modami. Dziś mam dla was modyfikację, która dodaje do naszego świata nowy świat pełny owadów. Tak, pełny świat. Normalnie można tutaj zrobić zwykły survival, ponieważ tu też pojawiają się rudy żelaza czy rudy diamentu, jak tak zwane bloki. O, jak zobaczmy, co mamy.